Okej, jestem, słuchajcie, myślę, że trzeba będzie to podzielić na dwa, także to będzie druga część tego vloga. Chciałabym podzielić się z Wami moimi nowościami od marki Smelly. Wiecie, że bardzo, bardzo lubię, szczególnie te trzydziestki trójki. Właśnie te trzydziestki trójki mi się pokończyły już, te w torebkach i te, co mam przy wyjściu. I dlatego y, chciałam zamówić coś nowego. Ale pomyślałam, że tym razem postawię na zapachy nie te, które znam, tylko te właśnie, których totalnie nie znam. I weszłam sobie w ich dział nowości. I właśnie stwierdziłam, że postawię na te nowości i powiem Wam, że to był po prostu strzał w dychę. Każdy, każdy jeden zapach jest sto procent mój styl, naprawdę. E, jeden zamówiłam też z myślą, żeby dać w prezencie i jak gdyby wszystkim się podobało na tyle, że nie wiedziałam, na który się zdecydować i jak jeden już losowo podarowałam właśnie w prezencie urodzinowym, bo z takim zamiarem też zamawiałam. Powiem Wam o tych, które w ogóle wszystkie przyszły też, to są wszystko w nowości, akurat w różowych buteleczkach. Zamówiłam też dwa większe. Ten to jest ten Dirage i ja go miałam wcześniej w mniejszej wersji, a w większej wersji zamawiałam go w prezencie. Mi ta mała wersja się skończyła, dlatego postanowiłam, a bardzo mi się on podoba. To jest Rush dwójka po prostu od Gucci. Jest on przepiękny, naprawdę. Bardzo słodziutki perfum. No, one są przepiękne. Właśnie dlatego, że tamten mi się właściwie jako pierwszy skończył z tych trzydziestek. Teraz postanowiłam zamówić go w wersji dużej, czyli seteczkę, krzewowo, kwiatowo-drzewne. No i My Way. My Way to też jest nowość. Ja chyba nie znałam wcześniej tego zapachu. I też wzięłam go właśnie. Ale ładnie pachnie. On tak już bardziej moim zdaniem owocowo. Kwiatowo-drzewne też, czyli ta sama kategoria zapachowa, pewnie dlatego mi się podoba. Taki dla mnie on jest kwiatowo-owocowy. To to mamy z seteczek, a tutaj nie znam tych perfum jak gdyby jak pachną w oryginale, ale wszystkie są, ten jest bardzo na przykład kobiecy Libre. Bardzo kobiecy, no. Taki sexy bym powiedziała. Na takiej odważniejszej, może na taką randkę na wyjście. Ten mam teraz właśnie w torebce, to jest Bomb. To jest od niego opakowanie. Ten noszę teraz w torebce, go przyniosłam ze swojej torebki. No on jest trochę zbliżony może nawet do tego Rush dwa, czyli też taki, taki słodki, różowiutki, dziewczęcy bardzo. I trzeci, a czwarty jeszcze zamówiłam jeden, to tak jak mówię, dałam w prezencie, Touch Pink.
A ten jest y, też słodki, ale świeższy trochę. Nie, to nie jest od tego. Owocowo-kwiatowe. Nie, naprawdę powiem Wam, że strzał totalnie w dychę, bo wszystkie, każdy jeden tutaj z tych zapachów mm, to jest mój, mój top. Powiem Wam tylko, jaki był ten e, czwarty zapach. Wiecie dobrze, że one są bardzo trwałe, słuchajcie, te perfumy utrzymują się długo na ubraniach. Ja już Wam niejednokrotnie o tym wspominałam, że one się Wam właśnie utrzymują, nawet jak po jakimś czasie wyciągacie z szafy rzecz, to po prostu czuć ten zapach. zapach. Jest y, naprawdę trwałość perfum, nie wody perfumowanej, tak? I będę miała dla Was kod tradycyjny. Wiem, że lubicie te kody, bo czasami, kiedy one skończą swoją ważność, to pytacie mnie, czy mam dalej jakiś kod. Te kody nie trwają wiecznie, mają z reguły jakiś termin ważności i ten będzie ważny teraz do końca czwartku, czyli do końca piętnastego września. Z kodem oczywiście Karolina dwadzieścia pięć będziecie miały minus dwadzieścia pięć na wszystkie perfumy. Czyli ta trzydziestka trójka będzie wychodziła Wam szesnaście czterdzieści dziewięć. Wstawię Wam też link na dole. A ja teraz spróbuję. Nie, już nie chcę się wczytać. Także wstawię Wam na dole w opisie później, jak wczyta mi się to, jaki był ten czwarty zapach, który mam w trzydziestce trójce, ale tak jak mówię, wszystkie, wszystkie z tych nowości, jak weszłam sobie w dział nowości dla kobiet, to naprawdę wszystkie są strzałem w dziesiątkę. Dla mnie wszystkie przepiękne, słodkie, naprawdę polecam. Jak lubicie też takie właśnie słodkie, owocowe perfumki, to te wszystkie, które Wam tutaj podałam, jak najbardziej będziecie zadowolone. Okej. Przyszły mi, słuchajcie, czekałam na nie właściwie, takie naklejki. To są naklejki podpisane imieniem i nazwiskiem, tutaj akurat Alanka, a dla Aleksa mam naprasowanki na ciuchy, no bo Aleksowi to jeszcze właśnie naprasowanki. Chociaż i Aleksowi by się przydało trochę naklejek, ale właściwie nie przemyślałam i myślałam, że odetnę imię Alanka i samo, samo nazwisko nakleję u Aleksa, ale jakoś będę musiała to zrobić. No dobra, właśnie dlatego Alankowi nie dawałam do tej pory wyprawki do, do, do zerówki. Poczekałam na te naklejki. I właśnie teraz sobie ponaklejamy. Przy okazji może pokażę Wam wyprawkę. Kubek taki już znalazłam halloweenowy dla niego na mm, do farb. Wszystko musi być podpisane.
Oprócz oczywiście pędzelków. Wszystkie bloki, a bloków mają bardzo dużo, a jeszcze powinnam w sumie, zapomniałam o ryzach papieru, ale w sumie nigdzie nie spotkałam do tej pory.
Amelia późno i pokłóciła się z mężem. Karolina
Nie, tu będę przyklejała chyba.
w ciąży pół lata.
Mhm. Bloki muszą mieć tak. Rysunkowe, białe, kolorowe, techniczne, białe, kolorowe i jeszcze to w formacie A cztery normalnym, a jeszcze muszą mieć w formacie A trzy. W formacie A trzy muszą mieć, nie pamiętam, ale dwa jakieś jeszcze.
Nie, nie jest. Ale robiło się. Tak, ale nie martw się, wiesz, jak najlepiej.
Także trochę jest tych bloku, bloków. Plus jeszcze no ryzę białego papieru i chyba ryzę kolorowego papieru.
Wszyscy w moim wieku są sparowani.
Takie też mu kupiłam do przedszkola, bo można jakie się chce, jakieś takie, takie są wydrapywanki, takie kolorowe papiery w Pepco są też. I też mu kupiłam taki zestaw jakiś do takiego kreatywnego tworzenia.
Ja
To są pastele.
Mamo, czy
A dzisiaj na przykład w Biedronce to kupiłam blok techniczny biały, bo nie było. A ja, w, aha, ja mu kupowałam właśnie w Pepco i w tym, w Kiku. O, i ten duży A trzy to był na szczęście właśnie w Kiku, ale był tylko biały i to jest e, rysunkowy chyba, nie?
się, że wpadła.
To jeszcze pewnie techniczny musiałby mieć.
Który myśli o życiu poważnie. Gdybym była w ciąży, na pewno
Dobra. I oni mieli mieć takie te teczki na rysunki, ale ja im zamawiałam segregatory. To jest Alanka segregator. Ja im zamawiałam segregatory.
Nawet nie chcę myśleć, co by się działo. Karolina i Lidia zaczęły treningi.
Tu nakleję i jeszcze w środku może nakleję. Tę dużą naklejkę.
Nie chcę myśleć, że za krótko się znamy. Czasem lepiej wygadać się komuś obcemu. Może masz rację.
I tutaj mu po prostu powkładałam już koszulki na pracę, ale oprócz tego też teczkę taką zwykłą papierową, nie?
Ja w tym moim starym czasem Tak znudzona, że mam ochotę wyjść, popchnąć drzwiom.
No dobra. To by było wszystko, a Aleks nie ma żadnej takiej wyprawki. Jedyne właśnie co ma, to segregator z koszulkami właśnie na pracę. I też mu ciągle tego segregatora nie dawałam, bo czekałam, aż przyjdą właśnie te naklejki,
Podoba się sobie.
żeby je już podpisać. Tak samo muszę dzisiaj ponaprasowywać ten. Tu jeszcze może ewentualnie opiszę klej, bo klej muszę mieć i w sztyfcie, i wyciskany.
Zadzwonisz do tej Zadzwonię. Czuję, że ten dzień to początek pięknej przyjaźni.
Dobra. Nawet reklamówka musiała być z pieskiem u Alanka, no to lubi zwierzątka. No dobra. To tyle, jeżeli chodzi o wyprawkę Alanka. A Aleksowi muszę tak na, naprasować to na ciuchy, te co dos-, wziął na zmianę, na piżamkę.
Jestem zmęczona.
No i na każdą jakąś tam bluzę i tak dalej, żeby było wiadomo, że to jest właśnie jego. U Alanka mam, jak on szedł do przedszkola, to mam takie metki wszywane i właśnie zawsze mi się nie chciało wszyć tej metki, dlatego tym razem postawiłam na prasowanie. A zakupy są w trakcie rozpakowywania. Jestem. Miałam już nie rozpakowywać tych zakupów, ale powiem Wam, że stresuję się tym spotkaniem z dyrektorką w szkole u Alanka. I żeby może o tym troszkę nie myśleć, to jednak wezmę się za rozpakowywanie tych zakupów. Bułeczki takie ciemne, zrobiłam je właśnie na śniadanko. Tym food haulem, tym rozpakowywaniem. Tak, wędlina, kiełbasa. W gardle mi zaschło. To z nerwów ogólnie. Ja powiem Wam, że jestem osobą, która denerwuje się, nie wiem, nawet wizytą u lekarza, jak gdyby. E, bardzo przeżywam. E, takie pierwszy raz zobaczyłam, nie wiem, czy to jest dobry skład właściwie, spróbuję raz. Pancake'i. Raczej dla Alanka, bo on lubi takie pancake'i. Jeszcze jedna wędlina, kurczaczki panierowane, piersi z kurczaka surowe, mięsko mielone. Mięsko mielone, makaron, chlebek, yy, kostki rosołowe. Tutaj dla Alanka do przedszkola też.
Dobra, to porozkładam do lodówki najpierw. W lodówce już puchy, wędliny, kiełbasy. To, to, to damy tu do góry. Mięsko muszę pomyśleć, co dzisiaj na obiad, czyli co zostawić, a co schować. O, banany. Banany, chociaż jeszcze tu mamy tak, morele. Morele i winogronko. Morele to tak szybko się psują, że naprawdę. Winogronko różowe. Winogronko różowe. Awokado też, ale już właśnie jadłam je na śniadanie. Ja bardzo lubię awokado, ale nigdy jakoś tak samodzielnie, tylko na jakiejś kanapce albo coś takiego. Mleko. Standard. Zupa z dyni na spróbowanie dla Alanka, bo ja nie lubię zupy z dyni. Myślę, że Aleksowi też nie zasmakuje. Alan chciał bardzo spróbować. A wiadomo, no nie gotowałabym takiego, z takiej dużej dyni, chociaż są też i mniejsze zupy, dlatego niech spróbuję po prostu taką. Ja kiedyś już kupowałam zupy te takie gotowe i powiem Wam, że są, że są spoko. Cukier przyprawa. No, skład jest ok, taki prosty. Papryczki, serek wiejski, twaróg, naleśniczki. To akurat bardzo Aleks lubi. Moje dzieci to w ogóle lubią takie raczej cukrowe obiady. Jakieś właśnie racuchy, naleśniki i tak dalej, i tak dalej. Masło. Mleko, jeszcze jedno. O Jezu. No i jeszcze tam są jabłka i chlebek. No teraz to rozpakuję i, i widzimy się później. E, dzieciaczki odebrane moje z przedszkola już właściwie godzinkę temu, byliśmy gdzieś około w domu. No i właśnie za, zabrałam się za obiadek. Dzisiaj taki klasyczny, ziemniaczki i kotlety mielone. Ziemniaczki dzisiaj takie zrobię z cebulką podsmażaną, tak jakaś mnie tak wzięło.
Jest przepiękna, słoneczna, słuchajcie, pogoda. Rano yy, ja byłam w tym moim dresie, on jest na długi, yy, na długą nogawkę i miałam założoną ramoneskę do tego, jak jechałam do Biedronki, bo było czternaście stopni chyba tylko. Już wychodząc z Biedronki było mi gorąco, że ściągnęłam tą ramoneskę. A teraz, słuchajcie, jak jechałam po chłopaków, to było dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia sześć nawet właściwie. Także bardzo ciepło, naprawdę. Przebrałam już właśnie spodnie na krótkie. Yy, wróciło dzisiaj takie trochę lato. No i dzisiaj co? Będziemy dalej robić to obiadek, a później wychodzimy na dwór, bo tak właściwie wyglądał też nasz weekend. Był pogodowo już bardzo jesienny, ale jakieś właśnie porządki. My cały czas jeszcze kończymy ogrodzenie, to już tak długo trwa. Ale je, że tak powiem, widać koniec. Teraz widać koniec i e, jesteśmy przy końcu, pracujemy na dworze, ogarniamy też dla psa miejsce. E, Dzisiaj właśnie chyba posadzimy drzewo obok budy, żeby mieć pewność, że zawsze będzie piesek miał tam cień. Żeby ta buda była w cieniu. Ja nie mówię, że ona będzie cały dzień w cieniu, ta buda, ale żeby może w takich godzinach, kiedy to słońce będzie latem na przykład najmocniejsze, to żeby tam jednak był cień. Chociaż na razie nie planujemy, żeby pies był w kojcu, tylko miał budę i chodził luźno sobie po podwórku. Nie wiemy jeszcze jaki, jak, jakie usposobienie, jaki charakter będzie miał nasz pies. Właściwie ona, bo ja tylko już nie wiem, czy wspominałam, czy nie, tylko suczki ogólnie uważam, to yy, jak będzie bardzo crazy, będzie niszczyła podwórko, rzucała się na ludzi i tak dalej, to będzie musiała być w kojcu na przykład, kiedy my będziemy... Co, kochanie? Zaraz będzie obiadek. A co tam, przedszkolaczku, powiesz ciekawego? Jak było w przedszkolu?
Daję.
Fajnie, jutro idziesz do przedszkola?
Tak.
A płakałeś?
Tak.
A dlaczego?
Nie ma mamy.
Bo nie ma mamy?
Tak.
A cieszyłeś się, jak mama przyszła? Super. No i co? Aha, no i właśnie, no jak będzie taka crazy dziewczyna, no to trzeba by, będzie musiała mieć kojec nawet jak, nie wiem, czasami będą chcieli przyjść jacyś goście latem, dzieci pobiegać na podwórku, jak będzie przeszkadzała, no to będzie musiała mieć kojec, tak? Czy tak samo jak będzie na przykład niszczyła bardzo jakoś tam podwórko, no to będzie musiała mieć kojec zbudowany taki. Mm, mamy nadzieję, że nie, że będzie cicha, spokojna i potulna. <laughs> Jak dzieci się takie nie udało, to może chociaż piesek się taki uda. No i, i, i na razie no taki będzie miała po prostu budę i będzie, że tak powiem, właśnie na podwórku i właśnie też dlatego gonimy już teraz z tym ogrodzeniem, żeby wszystko już było zagrodzone, zabezpieczone, żeby nie mogła się nigdzie właśnie wydostać. Także już robi się coraz, coraz bliżej tego pieska.
E, już niedługo będziemy po nią jechać, nie będę zdradzała kiedy. E, na pewno ją przedstawimy, pokażemy, co to za rasa i tak dalej, i tak dalej. Ja jeszcze się cały czas troszeczkę przygotowuję do tego psa, bo chciałabym, że tak powiem, wejść w to całą sobą, przygotować się dobrze, dobrze, poczytać o tej rasie, przede wszystkim o pielęgnowaniu, bo czasami wystarczy źle psa, wiecie, pielęgnować i on się męczy, nie wiem, jak podszerstek nie jest wyczesany, to się przegrzewa na przykład, no wiecie, no ja jeszcze mało wiem na ten temat, ale możecie mi pisać cokolwiek tam e, będziecie wiedziały, co powinnam ja wiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie do tych kotlecików. Poprzekręcamy. Zaraz troszkę poddusimy, bo Alanek już mówił, że jest głodny. Dobra, jeszcze chwilkę, jeszcze zaraz ziemniaczki zobaczę i będzie gotowe. No, także, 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 także do później, nie wiem czy jeszcze do dzisiaj, bo ja później wieczorem jeszcze robię transmisję i, i nie wiem czy już będę się odzywała. Może po transmisji bym złożyła y, poprzedniego vloga. Byłoby fajnie, żeby się dodawał przez noc.